Witam wszystkich po długiej przerwie dosyć. Dziś pokażę Wam, że mój kocioł, kotłownia uległa modernizacji. Otóż zdecydowałem się na przejście na pelet i na palnik Kipi 16 kW. Założony jakiś tydzień temu. Pokażę pokrótce, co założyłem, gdzie i ile mnie to wyniosło. Ok, więc mamy palniczek 16 kW, kocioł 10 kW. Może pokażę tutaj, jak to zamontowane jest. O, w ten sposób palniczek. Tam jest tacka. W środku wyłożyłem piec szamotem z taką półeczką. O, to zamkniemy. W poziomym wymienniku są zastosowane zawirowacze spalin. O, może będzie widać teraz. Akurat te z kwasóweczki założyłem. Spowalnia to trochę spaliny i myślę, że jakieś 10-15 stopni zdejmuje temperaturę. No, montaż trochę trwał. Myślę, że jakieś w sumie z 15-16 godzin. No bo nie mam jednak doświadczenia w czymś takim i poza tym wiele rzeczy <clears throat> zmieniałem. Więc tak, palnik założony, rura, podajnik. Zasobnik jest zakupiony gotowiec od firmy Tekla. No, jak widać z dwóch, przynajmniej z jednego powodu na pewno widać, koloru. Pasuje do kotła Defro. Jest kolorystyka ta sama, RAL ten sam. Bardzo fajny zbiornik, malowany proszkowo. Taki fajny, solidny, naprawdę. Ta blacha nie jest taka mocno cienka. Wchodzi jakieś około 140 kg. Ja mało tylko zrobiłem modernizację tego. O, właśnie widać. Założyłem do niego kółka, ponieważ oryginalnie zasobnik jest na podstawkach, a ja, jak widać, tam niestety mam wodomierz. No i co jakiś czas niestety będzie trzeba go tam sobie odsunąć, więc trochę te kółka to ułatwią.
Zasobniczek zasypany. Sterownik pozostawiłem tutaj <clears throat> stary, ten poprzedni, dlatego że tam w środku jest plątanina trochę przewodów, bo idą czujniki. Czujnik kotła, czyli jego temperatury, czujnik i STB też jest włożony, ponieważ on jest standardowo przy tym sterowniku 850. Do kotła <clears throat> założyłem, to znaczy wraz z palnikiem zakupiłem Plum Ecomaxa 850. Ten najprostszy model to jest 350. Nie brałem 350 ze względu na to, że ona nie ma tutaj możliwości regulacji siłownikiem, a chciałem ten siłownik mieć. 850 już ma możliwość, więc to jest fajna sprawa, dlatego że o, światło nam odbija. Może wyłączę lampę chwilkę. O, pięknie teraz jest. Można sobie dowolnie ustawić ustawienia mieszacza, o zadaną temperaturę. I ten siłownik będzie sobie pracował do <clears throat> piec sobie, a siłownik sobie będzie się otwierał, przymykał, w zależności od tego, jak ustawimy, czy w mieszkaniu doszła temperatura i tak dalej, i tak dalej. Do tego, że założyłem palnik, siłownik, jak widać, no byłem zmuszony też, później się okazało, że byłem zmuszony tak naprawdę wymienić pompy. <clears throat> Pompa, tam jest jeszcze widać od podłogówki, dwie takie same są założone. Podejrzewam, że zaraz w komentarzach będzie, że to jest nieprawidłowo do dołu, że tam będzie zaciekało. Niestety tutaj jak widać, albo nie widać, ale zaraz będzie, jest strzałeczka i tutaj nie było innej możliwości założenia tego. A to może była, może w tą stronę, mógłbym je w tą stronę dać, ale to znowu do góry. Nie, spoko. Nie będę jej przekręcał, nie ma sensu. Także dwie pompy założyłem. Ten zawór wymieniłem, dlatego że mi trochę ciekł. Tutaj był wkręcony miarkownik ciągu, z którego byłem bardzo zadowolony, natomiast tutaj no, jak jest pelet, nie ma sensu, no, żeby on tutaj był. Poza tym zbiornik, jak widać, jest tak, no, na styk. To jest zawór bezpieczeństwa Afriso, on chyba jest do 2 barów, jak widzę. I tam sobie taką, może nieładnie, ładnie, miseczkę dałem, gdzie z tego zaworu bezpieczeństwa, z tego przy kotle i ze zbiornika tego przyponowego, <clears throat> przepraszam, przelewowego. Dałem tam spływy, żeby mi tu woda w razie czego nie lała się po prostu po podłodze, jeżeli coś będzie kapało. Na to chwilę to wiele nie mogę powiedzieć tutaj o spalaniu, ustawieniach i tak dalej, bo sam na razie jestem na etapie eksperymentów. Poza tym temperatura na dworzu, jak widać, dzisiaj było 8 stopni, no nie jest jakaś nie wiadomo jaka mała. Na razie chyba z półtora woreczka tylko spaliłem peletu. Zakupiłem pelet lawa. Z tego co tam widzę, to jest dosyć bardzo naprawdę mało popiołu. <clears throat> Takie jakieś średnie spalanie to wychodzi tak jakieś gdzieś 1,1 kg. Tylko że to jest, no, jak piec się nie pracuje cały czas, no bo nie ma takiej potrzeby, mam dobrze ocieplony dom, to też no, trochę jest to, że grzejemy jednak kocioł, instalacje i tak dalej. Zauważyłem, że jak chodzi na takiej bardzo minimalnej mocy 3,5 kW gdzieś, to to jest jakieś pół kilograma na godzinę. I on wtedy utrzymuje fajnie temperaturę, jest ciepło w domu. Więc myślę, że nie będzie tragedii ze spalaniem. Tutaj żona bardzo się tego obawia. Ale będziemy mieli wszystko pod kontrolą. Pokażę wstępnie, <clears throat> jak sobie no, z mocami tutaj ustawiałem, co i jak. Myślę, że pewnie i tak to skoryguję. Tu mam maksymalną moc 7, nadmuch 23, histerezę mamy 7, średnia moc 5, nadmuch 20, histereza 1, 3 stopnie, minimalna moc kotła 3 kW, minimalny nadmuch 19 i kocioł pracuje w trybie Fuzzy Logic. Te trzy poziomy mocy, one jakby dają <clears throat> podstawę sterownikowi do tego, żeby do modulowania mocy, tak? Więc on sobie sam schodząc już dochodzi do temperatury zadanej i schodząc, idąc w górę, on zaczyna ją modulować, zmniejszać sobie. Musimy tak sobie to wszystko dopasować, żeby on mógł pracować płynnie, jak najpłynniej. Tak? Wiadomo, że to od pogody, od różnych warunków, od domu zależy, więc to chyba indywidualnie każdy musi sobie dopasować. Pewnie niektórych interesuje, albo dużo ludzi, oprócz spalania też ile to wyniosło. Wyniosło to... A zaraz powiem, bo jeszcze nie pokazałem jednej rzeczy. Tutaj widać sterownik wyjścia na piec, no i wyjście tutaj do ściany. Regulator jest podłączony do... Zaraz pokażę. O właśnie, tutaj za ścianą mamy regulator pokojowy. Został zakupiony. Jest to Plum Ecoster, bodajże chyba 200, jak pamiętam. Tak całkiem, może nie był, niekoniecznie musiałby być, ale to jest fajna rzecz, bo można sobie programować dni tygodnia i tak dalej. To, co jest przy piecu, to wszystko można sobie ustawiać, podglądać i tak dalej, tak? Jest harmonogram, gdzie codziennie można sobie, nie wiem, ustawić inną temperaturę i podejrzeć generalnie parametry pieca. Jak ktoś ma dalej kotłownię, to tym bardziej jest to fajna rzecz. To jest akurat przewodowe, ale jak widać jest zabudowany, że nie widać <clears throat> żadnego przewodu. Myślę, że za jakiś czas też wrzucę filmik, jak już coś będę wiedział o spalaniu, jakichś bardziej ustawieniach. Na razie jestem na takim etapie, no mówię, no, ustawiania, dobierania. Chciałem Wam pokazać, jak kotłownia wygląda po modernizacji. Ja jestem ogólnie z wykonania tego, jak to zrobiłem, zadowolony. Wyniosło mnie to, sam palnik kosztował około 3800 zł. Chyba jakieś 400 to było z <clears throat> komplet, czyli palnik, rura, podajnik, sterownik i ekoster. To było jakieś 4100 zł. Zbiornik kosztuje 500 zł i myślę, że to jest bardzo dobra cena. Poza tym fajniej wygląda niż te takie jak silos ocynkowane. Tamte takie trochę słabo moim zdaniem wyglądają. Więc mamy 400, 500 doszedł zbiornik. <clears throat> Do zbiornika, oprócz zbiornika dokupiłem siłownik. Siłownik firmy SB, dedykowany do zaworu czterodrogowego tutaj. Dodatkowo no, dokupiłem jeszcze czujnik spalin. Tutaj go widać. Sterownik, on tylko odczytuje temperaturę spalin, możemy sobie ją podejrzeć, natomiast nie ma tutaj ona wpływu chyba na modulację. Modulacja jest uzależniona od temperatury kotła. Ale generalnie dobrze mieć podgląd. U mnie na razie temperatura się waha w zależności od mocy, od 80 do 115. Tak jest na to chwilę. Myślę, że tutaj już więcej zbytnio się to nie zrobi. Poza tym jest pewna granica, gdzie nie można też przesadzić. To nie jest piec gazowy. <clears throat> Co wam jeszcze chciałem powiedzieć? A, no dwie pompy kupiłem, tak. Każda pompa chyba około 250 zł. Dwie identyczne, 25 na 40. A wcześniej miałem IBO takie zwykłe. Jedna była ok, natomiast druga, no ewidentnie dobrze, że ją wymieniłem, dlatego że miała duży luz na wirniku, poza tym często piszczała. Więc tutaj 500 zł, czyli podsumujmy. 400 plus zbiornik 4600 plus siłownik 400 to jest 5000 plus czujnik spalin to jest 5100 zł. No nie liczę pomp, bo jeżeli nie musicie wymieniać, to nie musicie. Także za 5100 zł mamy zestawik skompletowany. Moc da się modulować i tutaj myślę, że dużo można rozbieżność sobie ustawić między mniejszym, większym kotłem. Do tego była zestawu też flansza montażowa, natomiast ja tej flanszy nie zastosowałem, dlatego że palnik byłby zbyt płytko w piecu, cofnięty byłby, więc tutaj też to słabo by było. Być może lepiej by było <clears throat> tutaj, bo jak widać jest to też na styk, ale no, generalnie jest ważniejsze tam w środku, tutaj mniej się zagląda. Także kochani, no, na to chwilę czy tak wygląda moja kotłownia. Jak będę coś wiedział więcej, coś mi się przejaśni ze spalaniem, ustawieniami, to na pewno jakiś filmik wstawię. Na to chwilę to no, uczę się tak tego. Dzięki bardzo, pozdrawiam Was. No i subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Możemy w komentarzach też różne informacje, może ktoś ma jakieś dobre ustawienia, chce podpowiedzieć. Albo jak ustawić dobrze sobie kocioł. Także bardzo proszę też o takie informacje. Także cześć, dzięki i pozdrawiam Was.